Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj czeka nas test. Test odkurzacza bezworkowego, akumulatorowego, który testujemy już od jakiegoś miesiąca ponad czasu. Jest to odkurzacz Dreame T20. Odkurzacz w 100% kompletny, czyli mamy tutaj pełen zestaw ssawek, nie musimy nic wybierać spośród iluś tam modeli. Cały zestaw składa się z 8 elementów, w tym 4 ssawki i 2 rury. Zapamiętam. No i oprócz tego jest jeszcze serce i stacja ładowania. Końcówki możemy ze sobą łączyć z odkurzaczem na kilka różnych sposobów. Odkurzacz ładujemy w stacji ładowania lub na kablu, w zależności jak Wam jest wygodniej. Natomiast chcę zwrócić uwagę tutaj na stację ładowania, która jest świetnym rozwiązaniem, ponieważ jest to element łączący wszystkie końcówki, które mamy do tego odkurzacza. Jest to taki pewnego rodzaju schowek, gdzie wszystko mamy w jednym miejscu, nic nam się nie wala, nic nam się na pewno nie zgubi. W zestawie mamy kabel, który ma 1,80 m. W naszym przypadku było to trochę za krótko, więc musieliśmy dodać sobie przedłużkę. Całość tego odkurzacza wygląda bardzo ładnie. Jest zachowana w takiej kolorystyce ciemno-szarej, przez co nie widać jakichś tam ewentualnych zarysowań i tak dalej. Więc tutaj bardzo duży plus. Jeżeli chodzi o ładowanie, od 0 do 100 nasz odkurzacz ładuje się w około 4 godziny. Nie nabił nic więcej oprócz 5 groszy za 100% naładowanie. Sam odkurzacz bardzo wygodnie trzyma się w dłoni i naprawdę nie czuć jego ciężaru podczas odkurzania, ale przejdziemy do samego serca, bo to jest najważniejsze, czyli akumulator, bateria i silnik. I co my tutaj mamy z bliska?
Nie sądzę. Tutaj mamy wyświetlacz LED. Odkurzacz proponuje nam 3 poziomy mocy i w zależności od poziomu mocy im wyższy, tym krótszy czas pracy odkurzacza, co jest generalnie logiczne. Wybieramy go do zabrudzeń. Najlepszy i taki najbardziej optymalny jest ten poziom auto, czyli średni. Sam ten wyświetlacz wpływa na mega designerski wygląd tego odkurzacza i co my tutaj jeszcze mamy oprócz tego? Mamy dwa przyciski. Pierwszy to przycisk blokady, przez co gdy on jest odpalony, włączony, o czym informuje nas tutaj dioda LED. O. Tutaj świeci nam się na niebiesko, przez co wiemy, że wystarczy raz kliknąć i odkurzacz w ciągu nam cały czas odkurza. Jeżeli wyłączymy sobie tą diodę i to zabezpieczenie, to wtedy musimy cały czas przytrzymywać, żeby odkurzacz nam pracował. Drugi przycisk, który tutaj mamy, to przycisk zmiany naszej wybranej mocy odkurzacza. Przytrzymując tutaj ten przycisk na dole, możemy zmienić sobie język. Niestety nie ma tutaj języka polskiego, natomiast angielski w 100% wystarcza, bo naprawdę nie ma tu zbyt wielu rzeczy, które <laughs> moglibyśmy odczytywać po polsku. Aj, przejechałam! <laughs> Español. Ting, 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 English. Tutaj na tym wyświetlaczu wyświetlają się również ewentualne problemy, czyli gdy odkurzacz na przykład nam się przegrzeje bądź się zapcha. Challenge test numer 1. Alita, pokonałaś odkurzacz. O, żeż to, szlak by to. To tutaj też dostaniemy powiadomienie, które będzie się tutaj wyświetlać. Jeżeli chodzi o pojemność baterii, to 3000 mAh i moc tego odkurzacza to 450 W, co jest bardzo dużą mocą odkurzacza. Jeżeli chodzi o wyjmowanie zabrudzeń, jest bardzo proste, wystarczy odczepić ssawkę, którą mamy i tutaj mamy taki przycisk, który naciskamy nad koszem, nie gdzie indziej, bo on od razu wyrzuca nam te zabrudzenia, ponieważ tu jest gumka uszczelka i gdy ona się odepchnie, to wszystko z niego ze środka wypadnie. Mamy tutaj też poziom max, który informuje nas, kiedy odkurzacz jest już maksymalnie zapchany i nie przekraczamy tego poziomu max, bo odkurzacz wtedy może nam się przegrzać. Co jest mega fajną opcją tego odkurzacza, to to, że każdy element tutaj możemy rozłączyć i przede wszystkim umyć pod bieżącą wodą. Pierwsze ważne, nie wkładamy tego od razu do odkurzacza, tylko pozostawiamy do wyschnięcia na co najmniej 24 godziny. I drugie ważne, nie suszymy tego bezpośrednio na grzejniku, tylko wiecie, gdzieś na jakimś parapecie, w oddaleniu od grzejnika, żeby to nie było bezpośrednio na źródle ciepła. Ja sugeruję Wam, żeby ten główny filtr, który również możemy umyć i wyczyścić pod bieżącą wodą, trzepać.
Wyjść na zewnątrz i wytrzepać go z całego kurzu, ze wszystkich zanieczyszczeń. Mini ssawka, która jest idealną ssawką do jakiejkolwiek tapicerki, łóżek, materacy i pochodnych tego typu rzeczy.
Spend less time in your head. With every star, we are born in your head.
Ona składa się tutaj jakby z dwóch części. Pierwsza to rolka, którą mamy wewnątrz i ją możemy wyjąć ze środka i wyczyścić. Wiecie, wyciąć wszystkie włosy, które tam się ewentualnie nagromadzą. I drugi element, który jest bardzo ważny, to ten plastik, który mamy tutaj. On powoduje to, że kierunkuje strumień zaciągania powietrza, że odkurzacz w 100% zawsze jest wydajny, ponieważ ona dopasowuje się do kształtu chociażby naszej sofy, chociażby jakiejś tam poduszki, czy cokolwiek będziecie odkurzać. Więc to jest bardzo ważne i naprawdę mega wydajne podczas odkurzania tego typu rzeczy. Ta szczotka, która jest wewnątrz, ma takie dość długie włoski, które wyczesują wszystkie ewentualne zabrudzenia, śmieci, kurz, włosy z naszych sof, więc to jest też warte uwagi. Nie pozostawia żadnego jakiegoś kucia. Przysięgam Bogu, nic. Patrzcie. Szok, co nie? Największy przyjaciel Alitosy to ta szczota właśnie. I mój też przy okazji. Teraz zajmiemy się trzema kolejnymi elementami tego odkurzacza, jakim jest ruchoma rura, która jest kompatybilna z dwoma ssawkami. I one są idealne do czyszczenia takich trudno dostępnych miejsc, do których inną ssawką niestety nie wjedziemy. Wygląda to wtedy. Jeszcze raz to włączysz, ty głupia ty! Cała rura nam się tutaj, widzicie, rozkłada, rozjeżdża, przez co mamy możliwość dojazdu do bardzo trudnych miejsc, jak na przykład, nie wiem, chociażby tą ssawką, szuflady, listwy, samochód, gdzie, wiecie, gdy mamy sztywną rurę, nie jesteśmy w stanie do nich dojechać, a tak jesteśmy w stanie skręcić w każdą stronę, jaką nam się tylko zamarzy. Ta rura jest spoko, ponieważ wpinamy ją do stacji i widzicie, ona jest złożona, wisi w takiej wielkości, nie rozkłada nam się. To czasami jest problematyczne, bo jednak musimy używać trochę siły, żeby tą rurą majtać, natomiast to już jest takie czepianie się szczegółów. I teraz druga ssawka, czyli taka włochata, która jest przeznaczona do miejsc, które są po prostu delikatne. Czyli na przykład chcemy poodkurzać drzwi i może to dzisiaj wsadzę, chwileczkę.
Ta ssawka jest przeznaczona do miejsc, które są po prostu delikatne. Czyli na przykład chcemy poodkurzać obrazy, chcemy poodkurzać drzwi z kurzu, kontakty, listwy, cokolwiek, gdzie przejeżdżamy obok na przykład, nie wiem, ściany czy delikatny stolik, gdzie możemy coś porysować i uszkodzić. No to ta ssawka ciągnie, tak jak ciągnąć powinna, ale dodatkowo przez te włosy zabezpiecza nam te delikatne powierzchnie. Główna szczotka, którą tutaj mamy, to ta duża i ona jest zarówno do paneli, jak i do dywanów. I tu, i tu sprawdza się bardzo dobrze. Co warto zauważyć, zaraz po wjeździe na dywan ona zwiększa swoją moc i to działa bez zarzutu za każdym razem. Jeżeli chodzi o zabrudzenia w dywanie, nawet te wczesane, wklepane, bo coś się rozsypało i zadeptało, radzi sobie bez problemu. Jeżeli chodzi o włosy, wyczesuje również bez zarzutu. Także dywan po wyczyszczeniu tą szczotką naprawdę wygląda jak świeżo, wręcz wyprany czasami, bo te włosy wszystkie są postawione do góry. Dobra, zabrudzenia z kaszy, jak widzicie, teraz radzi sobie bez problemu, ale to nie wczepia się jakby nie było w dywan. Więc przyniosłam tutaj coś gorszego, coś najgorszego, co może się wydarzyć oprócz wylanego wina. To kawa. Kawa, która wbije nam się w dywan. Zobaczymy, czy on sobie z nim poradzi. Także <laughs> krwawi mi serce, ale zrobię to. Nie chcę na to patrzeć. I żeby doprawić, walniemy drugą. Oho. Chwila prawdy. Stresa miałam, ale się udało i wysprzątał wszystko absolutnie, więc duży plus. Była pewna, że sobie nie poradzi sobie, ale była pewna, ale sobie poradził, więc dobrze. Przetestujemy ją na trzech mocach. Od najmniejszej do największej, każda będzie miała te same warunki i każda będzie miała te same zabrudzenia. Także przechodzimy do syfienia, po prostu syfienia. Zaczynamy od orzeszków, a właściwie od łupin pistacji i zobaczymy, czy odkurzacz sobie z tym poradzi, bo jest to dość twarde i dość duże zabrudzenie, więc sprawdzamy.
Nie, tak nie trzeba.
One są za wysokie.
Jeżeli chodzi o pistację, to jest to dość duże, dość twarde i wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej sprawdzi się właśnie ta ssawka. Ja bym chciała Wam pokazać, jak dużą moc ma ten odkurzacz, że on po prostu z odległości zasysa te drobiny pistacji, ale trzeba wziąć pod uwagę to, że nie każda ssawka jest do każdych zabrudzeń. Drobin. Smaczne? Podsumowanie. Czas na podsumowanie i nie mogę tutaj powiedzieć nic innego, jak naprawdę jest to zacny odkurzacz. Biorąc pod uwagę jego design, jego moc przede wszystkim, która jest szalona, kompletność ssawek, gdzie kupujemy jeden sprzęt i mamy go do wszystkiego, absolutnie do wszystkiego i przede wszystkim przemyślane rozwiązania, typu chociażby stacja ładowania, która łączy nam wszystko w jednym miejscu. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że test Wam się podobał. Wszystko znajdziecie w opisie filmu i tam Was odsyłam, tam macie wszystkie linki. Ja polecam, bo nie mogę tutaj powiedzieć nic innego, wszystko inne byłoby po prostu kłamstwem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!